Wy idziecie? Czy wy idziecie do Betlejem, tam do miasteczka, gdzie narodził się malutki król Jezus Chrystus? Droga przed wami daleka. Jeszcze podejście bliżej, podejście bliżej. Zatrzymajcie się, ludzie, na chwilę. Albo nie zatrzymujcie się, idźcie dalej. A może jednak zatrzymajcie się? Nie, muszę się zastanowić przez pół godzinki. Zaraz przez pół godzinki pomarznijcie troszeczkę, a później was wypuszczę. Jak tam wasza kondycja? Galotki zmarzły wam mocno, czy tylko troszkę? A jak tam panie piszczą jeszcze, czy już nie? O, to jeszcze jest z wami bardzo dobrze. Słuchajcie, a dzisiaj nie lada niespodzianki, na drodze czekają was różne przygody, ale my witamy was bardzo serdecznie, bo w tym roku obchodzimy 75. rocznicę męczeńskiej śmierci pięciu wychowanków salezjańskich z Poznania. Zostali oni oskarżeni o zdradę stanu, o zdradę III Rzeszy, ale przecież oni nikogo nie zdradzili. Uwięziono ich, ponieważ byli centralnymi postaciami w salezjańskim oratorium na Wronieckiej w Poznaniu. Byli liderami katolickiej młodzieży, a w więzieniu zachowywali spokój, modlili się i mieli niespotykaną pogodę ducha. Jest z nami cała piątka, pięciu chłopców z Poznania. Jest z nami błogosławiony... <clears throat> Właśnie, jest z nami błogosławiony Jarosław. Jarosławie, powiedz no kilka zdań tutaj do tych wszystkich, którzy dążą do Betlejem.
Szczęść Boże!
Odezwijmy się, szczęść Boże! Czekajcie, czekajcie, co to było, co to było? Oddychajcie głęboko. Jeszcze raz, 3, 4. Nie no, przestańcie, nie róbcie siary, bo będziemy tu stać przez półtora godziny. Szczęść Boże! No i tak ma być do samego końca. Błogosławiony Jarosławie, rzeknij, a ino co?
Witam was pięciu wychowanków Salezjańskiego Oratorium. Nazywam się Jarogniew Wojciechowski, a to są moi wspaniali przyjaciele.
No właśnie, już widzę kolejnego z nich. Czyżby to był błogosławiony Franciszek?
Ja jestem Franciszek Kęsy. Salezjanie natchnęli nas głęboką wiarą i radością. Dziękujemy im za to.
A my zawołajmy, to my, to my, to my! Zaraz, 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 zaraz. Salezjańskie czy chrześcijańskie? Bo mi się coś pokiełbasiło. Chrześcijańskie to chrześcijańskie. Jak was tu wyszkolili porządnie? To my, to my, to my! No i proszę mi tam nie robić błędów ortograficznych po drodze. To my, to my, to my! Ale jest... Czekajcie, czekajcie, obrócę się do tyłu. Edziu! Błogosławiony Edziu jest z nami! Co tam powiesz, Edwardzie?
Muszę powiedzieć, że nazywam się Edward Klinik. Oratorium w Poznaniu było dla nas drugim domem.
Edwardzie, ale z tobą jest jeszcze drugi Edward. Widzę go tutaj z tej strony. O, Edwardzie, jaką masz piękną czapeczkę.
Witajcie, ja jestem Edward Kaźmierski. Wartości, którymi byliśmy wierni do końca, to Bóg, honor, ojczyzna!
Głośno zawołajmy! Bóg!
Honor, ojczyzna!
Nie, przestańcie, osłabliście coś. 3, 4. Nie, no to poruszajcie nóżkami. Nie, to się nie liczy, jeszcze raz. Mocniej! Dobra, uwaga, robimy taki rowerek, szybko, podskakują wszyscy, szybko. Dobra. Nie, to się nie liczy, poczekajcie, poczekamy za pół godziny, poczekajcie. Jak tam ciepło? No to jeszcze, uwaga, podskoczymy 3 razy. 3, 4. No dobra, i zawołamy. I podskoki, podskoki. Raz, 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 raz. No dobra, muszę się nad wami zlitować, bo mi to zamarzniecie na kość. Ale czekajcie, czekajcie, bo jest jeszcze z nami błogosławiony Czesław.
Jestem Czesław Jóźwiak. Zostaliśmy oskarżeni o zdradę III Rzeszy, ale nikogo nie zdradziliśmy. Zginęliśmy w więzieniu w Dreźnie 24 sierpnia 1946 roku przez gilotynowanie.
Dziękujemy pięknie tobie, błogosławiony Czesław. Czekajcie, bo ja kogoś widzę. Czy wiecie, kto to jest? Jakoś się tak wystraszyłem się.
Nie bójcie się, nic złego wam nie zrobię.
Ale skąd pani jest?
Jestem z nieba, jestem Matką Bożą.
Ale, Matko Boża, ale czego ty tu chcesz od nas dziś?
100 lat temu przyszłam do was, moje dzieci, w Fatimie. Przyniosłam wam orędzie, które dzisiaj pragnę przypomnieć. Codziennie odmawiajcie różaniec, aby uzyskać pokój na świecie. Nie traćcie nadziei, ja zawsze przy was będę. Moje niepokalane serce będzie waszą ucieczką i drogą, która zaprowadzi was prosto do Boga. Módlcie się, czyńcie ofiary za grzeszników. Bo wiele dusz idzie na wieczne potępienie, gdyż nie mają nikogo, kto by się za nie modlił i ofiarował.
Maryjo, Ty jesteś naszą królową. Ty jesteś zawsze z nami. Twój Syn Jezus Chrystus jest naszym Królem i Panem. W tym roku Polacy publicznie uznali Twego Syna jako Króla i Pana. Zaśpiewajmy zatem jako rycerze Jezusa Chrystusa Króla pieśń i wyruszmy w drogę z tą pieśnią. Wzywam orszak zielony, orszak azjatycki do wspólnego świętowania, do odtworzenia historii, wydarzenia, nawiedzenia szopki betlejemskiej. Zawołajmy z pięścią w górze: Króluj nam Chryste!
Uwaga! Podnosimy drugą pięść do góry i zawołajmy jeszcze raz. Króluj nam Chryste! I wyruszmy z tą pieśnią w drogę. Pomachajcie do nas. Króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie, to nasze rycerskie ha. Ojej, nie słyszę was. Ono nas zawsze prowadzić będzie i świecić jak słońce jasno. I głośniej. Ono nas zawsze prowadzić będzie i świecić jak słońce jasno. Naprzód przebojem młodzi rycerze do walki z grzechem swej duszy. Wodzem nam Jezus w hostii ukryty, z nim w bój nasz zastęp wyruszy. Wodzem nam Jezus w hostii ukryty, z nim w bój nasz zastęp wyruszy.